Cześć! Widziałam wczoraj, że spodobał się Wam nasz filmik z Lady Power i dzisiaj chciałabym Was nauczyć jednego z ruchów, który jest moim zdaniem mega kobiecy, ale wymaga nieco koordynacji. Najpierw nauczymy się kroków, oddalę się, żebyście widzieli. I teraz tak, zaczynamy. Nóżka lewa, dla Was prawa do boku, łączymy, do boku, łączymy. I teraz druga noga, do boku, łączymy, do boku, łączymy. Jeszcze raz. Bok, łączymy, bok, łączymy. I druga strona, bok, łączymy, bok, łączymy. Super. Do tego, słuchajcie, dodajemy bioderka. A więc do samego ruchu dobocznego podnosimy jeszcze bioderko do góry. Popatrzcie. Raz, ale z bioderkiem. Łączymy biodro w dół. Do góry biodro i w dół. I druga strona. Bioderko łączyć, bioderko łączyć. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Super. I do tego musimy dodać nasze ręce. Teraz słuchajcie. Bierzemy sobie rączkami, łapiemy włosy tak, jakbyśmy formowały koka czy kucyka i robimy ósemeczkę, czyli kręcimy kółeczka, taki masaż boczny głowy. Dokładnie. Jesteśmy mega, mega sexy w oczach mężczyzn właśnie. Tak mi tutaj panowie opowiadają, że kiedy kobieta dotyka sobie włosy i w ogóle włosy kobiety są jednym z takich najbardziej ponętnych ruchów. W związku z tym do naszych nóżek dołączamy właśnie ręce. I popatrzcie, jak to będzie w całości wyglądało. I będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Czyli rączki będą robiły raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Super. Jeszcze raz spróbujmy z rękami i zostawię Was do wyćwiczenia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Oczywiście, jeśli uważasz, że tych moich rąk było teraz tutaj za dużo, możesz ograniczyć ruch w rękach po prostu do trzymania łokci w ten sposób. Teraz pamiętaj, żadna skrajność nie jest dobra. Jeżeli będziesz trzymać dłonie, łokcie za bardzo z przodu, nie będzie to za bardzo sexy. Za bardzo z boku również nie będzie. Skrajnie, czyli ukośnie, diagonalnie łokcie, które z jednej strony wprowadzają tajemniczość, troszkę niby zasłaniają, ale jednak uchylają tutaj rąbka tajemnicy, co się dzieje pomiędzy nimi. Mam nadzieję, że ten krótki filmik Wam się podobał. Jeśli macie ochotę kontynuować i rozwijać swoją kobiecość na zajęciach tanecznych, to serdecznie zapraszam Cię w czwartki między 20 a 21 do naszej szkoły tańca Szok Gliwice przy ulicy Barwickiego 3. Pozdrawiam!